Siema, tu flaveron i witam was w kolejnym odcinku z Word Boxa. Tak, w dzisiejszym odcinku mamy jedną, jak już wiecie po tytule pewnie, w dzisiejszym odcinku mamy jedną mega malutką wyspę oraz 1000 osób na niej. Tu macie dokładnie, że jest 1000 osób, ani jedna mniej, ani jedna więcej. Mogę wam nawet pokazać, że nic nigdzie na świecie nie ma. To są granice świata, więc wiecie. Tutaj jest granica, nic więcej nie może być. Dobra. W dzisiejszym odcinku troszkę się pobawimy z tymi ludźmi. Na przykład, nie wiem, na razie tutaj wiesz, to nic nie zrobi, ale za chwileczkę zaczniemy robić to na poważnie. I oczywiście jak zabijemy tych, no to mogę wczytać ten świat znowu, bo ten świat mam zapisany idealnie właśnie z 1000 ludzi i tylko z wyspą. Więc tak, oczywiście, jeżeli spodobał się ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę. No i zapraszam na live'a, który będzie jeszcze dzisiaj koło 16. Z Minecrafta oczywiście, bo z innych rzeczy prawie w ogóle nie streamuję. No i dobra, myślę, że możemy zaczynać. Dobra, na początku chyba szaleństwo. No. Zobaczymy, ile osób zginie, kiedy dam szaleństwo. Ale najpierw jednak, no żeby aż tak, że nie było, to najpierw klątwa. Żeby byli troszeczkę słabsi. No i dobra. Pyk. I zaraz, i zaraz, i dobra. Teraz, ujujuju, chyba przesadziłem trochę. Dobra, leczę ich, leczę, leczę, leczę. Ale zlagowało nagle, co jest? Już się uspokoili? Nie, nie uspokoili się, co jest? Już ich leczę. Przecież już ich leczę. No co jest? Uspokójcie się. Dobra. <laughs> No nie. Najgorszy problem. Uciekli. Dobra, ogólnie to zrobię tak. <laughs> Tak. Dobra. To pobawimy się jeszcze z tym, co tu są i ogólnie zobaczymy, ile ich umarło. 3 osoby. <laughs> Co jest? A nie da się ich jeszcze tutaj ściągnąć znowu? Czekajcie. Wiecie co, zrobimy jeszcze raz. Zrobimy to jeszcze raz. Ale tylko na tych, co tu są. Na tej połowie. Uuu. Dobra, troszeczkę zlagowało. No i dobra, lecimy znowu tutaj. Nie, dobra, błogosławieństwo im dałem, czyli będą silniejsi. Czy jeszcze... Uuu, o nie. Ale laguje. Dobra, wiecie co? To chyba czas resetować świat. Dobra, lecimy, pyk. Czytaj. Tak. Okej. Mamy znowu tę samą wyspę i teraz na przykład przetestujmy Młynarz Nieskończoności. To zabija połowę populacji. Zobaczmy, jak to ładnie będzie wyglądać. Pyk. 500 osób zniszczonych. Teraz sobie pykniemy sobie na przykład, nie wiem. Ale coś, co ich stąd nie wyrzuci, bo to jest najgorszy problem, jak coś wyrzuca ich stąd. O, niedźwiedzia. To niedźwiedzie zginą na hita. Widzicie? No bo to jest tyle osób, że one giną. Na hita, nawet jak jest tylko 500 osób, nie 1000. A no i oczywiście to samo, bo to ostatnie 10 łapek w górę, kolejny odcinek z Word Boxa. No i tak, piszcie też w komentarzu swoje propozycje na odcinki właśnie, bo już mi się powoli kończą pomysły. Jeszcze mam tam parę, ale to wiecie. <laughs> Dobra. Dobra, piorunkiem. Tniemy ich.
Ile jest osób? 97. Dobra, to resetujemy. Resetujemy. Nie, co zrobiłem? Dobra, pyk, wczytaj. Tak. Co teraz możemy tutaj przetestować sobie? Teraz ogólnie naślimy tutaj, nie wiem, jaki watachy wilków. O ile oni to będą chciały tutaj? Tak, będą chciały. Dobra. Ale one giną na hita. Dobra, to będę je spawnić na wyspie dopiero. Dobra, parę osób chyba zginęło. Zobaczymy, ale patrzcie, no co jest. No i te ludzie uciekają, to jest najgorsze. Ale wiecie co? Wiem, jak zrobić, żeby nie uciekały. Piranie. Piranie zabiją wszystkich. Zaraz mam pomysł. No dobra, wiecie co, ja mam fajny pomysł, tylko to już przy następnym resecie. No i dobra, ile zabiliśmy osób? <laughs> 6 osób. No widzicie, to jak jest tyle osób, no to dobra, wiecie co? Siła. Pyk. Wywaliło. Ale patrzcie, jak to wygląda, co jest, jak się rozchodzą, pyk. Ale to kozacko wygląda. Patrzcie na to. Przy takich ilościach ludzi to jest piękne, po prostu patrzcie, co się dzieje. I takie mrówki. A, jak wypadną poza świat, to giną. Bo specjalnie wziąłem malutką mapę, żeby jednak, no, troszkę mniej lagowało, bo i tak to duży jakby wyczyn, że tak mało laguje przy 1000 ludzi. No ale to głównie właśnie dzięki temu, że zrobiłem najmniejszą mapę, no i nie musi się tyle terenu czytać. <laughs> Dobra, ile jeszcze ludzi żyje? 600, dobra, resetujemy, no i pokażę wam, co miałem na myśli. Czekajcie, resecik. Pyk, czytaj ten świat. Pyk. Dobra. Robimy tak. Góry. Tylko może mniejszy pędzel troszeczkę. Góry. I tutaj masę piranii, więc jeżeli jakiś, nie wiem, człowieczek postanowi sobie wyjść stąd, no to jakby, no, no nie będzie długo żył. No chyba że całą armią wyjdą, to wtedy w sumie te piranie nie mają szans. Ale dobra, zobaczymy, jak to będzie. Lecimy teraz, ale w ogóle pokażę wam na przykładzie niedźwiedzia, jak te piranie działają. Patrzcie, tutaj stawiam niedźwiedzia i już wszystkie tam lecą. Tak samo na przykład na ludzi. Tutaj postawię jednego człowieka. No i patrzcie, jaką armią lecą te piranie. Wszystkie na jednego lecą. Ogólnie pospawnię jeszcze troszeczkę, żeby jednak było zabezpieczenie, gdyby wszyscy postanowili sobie uciec. No i dobra, zrobimy teraz to samo, tylko teraz nie uciekną. Teraz w sumie szczurzych królów troszeczkę tutaj damy. Szczurzych królów. Widzicie, teraz ten uciekł, zabity, uciekł, zabity. Patrzcie, jak one teraz tutaj krążą, te piranie. Co jest? I teraz tutaj pilnują, czy nikt nie wychodzi, ale to jest piękne. Dobra, bandyci. Oni będą dynamitami rzucać. Patrzcie. No, ale i tak zaraz poginą. No, ludzie powychodzili, poginęli. No, teraz oni nie mają szans uciec. Dzięki tej armii piranii. Ale laguje w ogóle. <laughs> Ale to chyba jest zrozumiałe. Dobra, zobaczmy, ile jest ludzi.
To chyba bandyci też są jako ludzie? Nie gadaj, że tylko 17 ludzi zginęło. No chyba tylko ci, co wyszli i piranie ich zjadły. Naprawdę? <laughs> Co? Oni mają łuki. Skąd oni mają łuki? Ej, co jest? Czekajcie chwilę. Tu można sprawdzić, tak? Skąd? Czekajcie, na przykład tego. Gdzie jest jakiś z łukiem? Dobra, nie wiem, nie da się tu sprawdzić. Ale skąd oni mają łuki? Co jest? Jakim cudem oni mają łuki? Przecież nie mają tu żadnych surowców. Jak? Co? No i teraz te piranie wybijają. Dobra, trzeba tutaj działać. Trzeba działać. <gasps> Wiecie, co zaraz dam? To. Wielki robak. On będzie po prostu robił tak. <laughs> No, robił tak. No, on będzie tutaj troszeczkę psuł terenik. Może tutaj na wyspę wpłynie. Mam nadzieję, że wpłynie. O, patrzcie, teraz ludzie uciekają. Teraz jest główna bitwa między piraniami a ludźmi. Zobaczcie. Tutaj piranie atakują ludzi. No i już w sumie ci ludzie nie żyją. A jeszcze tutaj tych, patrzcie, tutaj wypłynęło z, nie wiem, z 20, 30, nawet może 50 osób. Patrzcie, jak oni próbują uciec przed tymi piraniami. Co jest? Próbują z tej wyspy uciec. Ale nie ma. Ta wyspa jest waszym więzieniem. Patrzcie na to, co tu się dzieje, ale te piranie tutaj są kozackimi ochroniarzami, naprawdę. Ile jest jeszcze ludzi? Tutaj cały czas próbują uciekać. Dopiero 200 zginęło. O. Ale patrzcie, jak te piranie atakują. Ło, o, armia ludzi leci. A to dlatego, że tutaj ten wielki robak zrobił tutaj ląd. Co jest? Zobaczcie teraz. Wow, i teraz tutaj ci ludzie idą, zaraz oni pouciekają. O nie, jednak ten wielki robak był błędem. Dobra, robimy tutaj armię niedźwiedzi. Co jest? Dobra, niedźwiedzie zostały otoczone przez ludzi. Co jest? O ja, ale patrzcie, jak oni próbują tutaj przejść, to piranie ich atakują. Wow. Ale te niedźwiedzie tutaj walczą z tymi, próbują tu zablokować. Dobra, teraz od tyłu ich zajdą. Tutaj łuczników. Niedźwiedzie pokonają ci, co zostali na wyspie. A już chyba piranie nie, dobra, jest tu masę piranii, jest tu masę wszystkiego. Tu jest wszystko. Są ludzi, czekać, ile jest ludzi? Ło, już tylko 300. No to jednak te piranie zrobiły swoje i te niedźwiedzie. No i dobra, niedźwiedzie już ścigają ludzi, pirania ścigają, jeżeli wpadną do wody, no i ludzie tak naprawdę nie mają szans. Chyba że tu wpadną, ale to raczej nie zdążą. Dobra, czekam, aż niedźwiedzie wszystkich powybijają, ale patrzcie. To już zostało 4 ludzi, tak? Nie, 6. No dobra, nie wiem gdzie, nie może gdzieś tutaj, nie wiem. Pewnie pouciekali, tak? Nie.
Czekajcie, ile jest ludzi? Zero. <laughs> Dobra, teraz to było genialne, naprawdę. Wiecie co? Zrobimy sobie jeszcze jedną. Ostatnią rzecz. Z tymi ludźmi. Czekajcie, czekajcie. Jeszcze jedną ostatnią rzecz. Zobaczymy, jak na nich zadziała chmura z kwasem. Albo nie, postawię tutaj gejzer. Nie, no dobra, gejzer chyba nic im nie robi. Dobra, chmura z kwasem. Nie, nie, nie zwykła chmura, tylko chmura z kwasem. Zobaczymy, jak przejdzie. Czy oni poginą wszyscy? No, czuję lagi. No, czyli zaraz chyba poginą. Ale zobaczymy. Zobaczmy, czy w ogóle spada liczba ludzi. 1000 jest dalej. Pada tam deszcz, tylko jaka jest szansa, żeby ten deszcz spadł w sumie? W tamto miejsce akurat. No, na tą malutką wysepkę. Co jest? Zero. <laughs> Jest jednak duża szansa, żeby tam deszcz spadł. Wiecie co? Ostatnia rzecz. Ostatnia, ostatnia rzecz. I będziemy kończyć. Jeszcze chciałem sprawdzić wulkan z kwasem, czy jak to się nazywało. Zaraz zobaczcie, oto. Gejzer kwasu, no. A. <laughs> Czyli kwas zabija natychmiastowo. Fajnie. <laughs> Fajnie wiedzieć, dobra. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, a jeżeli jesteście nowi, to subika z dzwoneczkiem, no i czekajcie na live'ika, który będzie koło 16. No i narka.